Nie ja tego wie, co no to za paliwo? No, tak mi się wydaje, że paliwo, bo to było... A to co, Na prawy mógł odpłynąć, no tak, tak. mogło być. On na kemping później jedzie? Tak. tak. to kto chodzi po drodze? Na, na złą Terima kasih telah menonton!